Proszę Państwa, punkt kulminacyjny osiemnastki, pasowanie Kacpra na dorosłego. Z tym czołem zapraszamy Kacpra w zajęcie stanowiska. Dziewczyna koło Kacpra leży go ja w tej chwili dziewczyna Kacpra. Słuchaj, pierwsza... I Nie musisz go trzymać w tej chwili, tak? Zobacz. słuchajcie się, Dawaj. Kasią, nie, nie, jeszcze, jeszcze nie. Nie, tak. Słuchajcie, ja wam tylko powiem, że grałem na 18 to dziewczynie.

Był grzeczny? Tak. Bardzo Jest grzeczny. Jak pani nie ma... dajemy, to pani... Kolele, Zapraszam. Dobra, no. W razie czego, tak? Tutaj, tak? Tak, ruszać tam trzeba w to, czy tam Dobra. Sobie. Grzeczny był? Bardzo tak. grzeczny. Jak będzie paseł? Słaby! Słaby! Taki, Złaby. Jak, tak jak się należy. Oskar! Taki, jak się należy. Uwaga! Dziadek. Zasłużył? Grzecznie był? Bardzo! Stałego żęta. nie dodałeś? Nie nie, nie. Nie, nie, nie. nie nie To dobrze. Uwaga! Uwaga! uwaga. uwaga, uwaga. uwaga. O! Aaaa! O! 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 Jak

人でなすわりんの

Poczekaj, ciocia, zrobię ci zdjęcie. Ciocia, to to Ale w w się nie, to Nie, nie, nie. Nie, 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 jest. Jest! Nie, To teraz. nie, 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 Jak tam będzie? No. ちょちと。 Następny. następny! Wszyscy? Babcia. Yes. Babcia! Babcia! Babcia nie wali! Kto teraz? Wszyscy, tak? Wszyscy? Babcia! Alusiu dezu! Alusiu dezu, kładę sobie mną na kawę. Babcia na koniec. Babcia to będzie zakończenie. Jak będzie? Bo... Poczekaj pani, muszę zrobić zdjęcie? Poczeka. Czeka pani, stop! Stop! Było! Dobra, dziękujemy! Jeszcze nie? Na koniec? Dziewczyna na koniec. Na koniec. Mama trzyma, tata trzyma. Tata trzymaj go. No zobaczymy, zobaczymy. No ja bym, jakbym był... No ja bym na miejscu dziewczyny, tak? Żeby pamiętał, nie? Nie, nie, Poczekaj, zdjęcie ci zrobię, poczekaj. Zaraz zobaczymy. Zaraz ah, zobaczymy. A! Wybacz! jak tam? Jak się czujesz? Dajcie mu lufę szybko, dajcie mu Dajcie mu tylko wypiję szybciutko. Do, do, dajcie mu szybciutko. Zaśpiewajmy za zdrowie jego. Sto! nikt nie zaraśnie a kto z nami się nie bawi niech pod stołem zaśnie, a kto z nami się nie bawi po pod stołem zacznie jak to na tak? no wszystko okej, okay, nie? pani <grym> nie właśnie nie to słabo! ale radzisz trochę po pańsku, troszkę tak? troszkę dziadka! jakie kary to mogą być? nie ale wiesz co? oficjalnie. Takie kary mogę mieć codziennie. Słyszałaś dziewczyna. Ja zostałeś w tej chwili już przyjęty do grona dorosłych i no, wszystkiego najlepszego. Wszystko... Wszystko...